Urodziła się z rozszczepem kręgosłupa, przepukliną oponowo-rdzeniową, wodogłowiem i niedowładem kończyn. Lekarze nie dawali jej szans, ale dwuletnia Hania nadal jest uśmiechnięta, jest też bardzo silna. Żeby jednak mogła zacząć chodzić, potrzebna jest operacja w Niemczech. Koszt 90 tysięcy złotych.
Hania niebawem skończy 2 lata. Los poskąpił jej zdrowie, ale na przekór temu, co mówili medycy, dziewczynka nie jest rośliną, dobrze się rozwija i jest nadzieja, że będzie chodzić.
Musimy naprawić nóżki Hani, bo konieczna jest operacja, która daje nam 90% szans, że Hania pójdzie sama o własnych siłach. W tej chwili w Polsce przy leczeniu w Polsce nie mamy tak wielkich szans. Lekarze mówią, mamy czekać, czekać, aż dziecko urośnie i wtedy będzie operowana.
Zupełnie innego zdania są niemieccy lekarze. Dziewczynka podejmuje próbę samodzielnego wstawania i to jest znak, że trzeba jej to umożliwić teraz, a nie za kilka lat.
Od wakacji dosłownie wstaje na każdym, przy czym się da, chce się wspinać, tylko nie ma na czym stać.
Chciałbym po prostu dożyć, żeby jeszcze do mnie przyleciała po prostu, nie?
I tak zapewne będzie, ale trzeba spełnić jeden warunek. Do wykonania operacji, która zaplanowana jest na luty 2014 roku, potrzebne są pieniądze. Przyjaciele i sąsiedzi organizują różne akcje, żeby jak najwięcej pomóc.
Jeżeli każda osoba, która już wie o akcji na stronie się pomaga, wchodzi na profil Bajki Hani, 10 zł. Jest nas tyle, że jesteśmy w stanie tą kwotę uzbierać. Wierzymy, że się da. Okres świąteczny. Prosimy.
Los dziewczynki nie jest obojętny mieszkańcom wsi.
Mam nadzieję, że będzie miała Hania to, że po prostu będzie chodziła i będzie mogła sobie sama poradzić kiedyś w życiu, nie?
Pomóc może każdy. Szczegółowe informacje są zamieszczone na stronie internetowej www.pomocdlahani.pl. Do tej pory ludzie dobrej woli przekazali dla dziewczynki około 4000 zł, ale to kropla w morzu potrzeb. Poza operacją, która będzie kosztowała 90 tysięcy, potrzebny jest jeszcze sprzęt neuroortopedyczny, którego koszt to 40 tysięcy złotych. Na zbiórkę pieniędzy zostało niewiele czasu, tylko 3 miesiące.